Do pracy z aktywnymi drukami w formacie GOFIN niezbędne jest jednorazowe zainstalowanie w komputerze programu DRUKI GOFIN Wydawnictwa Podatkowego GOFIN. W tym celu wejdź na stronę druki gofin kropka p l. Kliknij przycisk Program DRUKI GOFIN, wejdź i pobierz. Następnie kliknij przycisk Pobierz program i zapisz plik instalacyjny na dysku swojego komputera. Po kliknięciu przycisku Zapisz plik zostaniemy zapytani, gdzie zapisać plik w naszym komputerze. Należy wskazać folder i kliknąć przycisk Zapisz. Jeśli takie pytanie się nie pojawiło, to plik prawdopodobnie został zapisany w domyślnym katalogu Pobrane. Można go także znaleźć na liście pobranych plików przeglądarki internetowej. Następnie należy uruchomić pobrany plik instalacyjny. Instalator sprawdzi, czy w komputerze jest już zainstalowany program DRUKI GOFIN. Jeśli tak, to program zostanie uruchomiony. Jeśli nie, to rozpocznie się jego instalacja. Zaakceptuj warunki umowy licencyjnej i postępuj zgodnie ze wskazówkami kreatora instalacji. Po zakończeniu pracy kreatora instalacji uruchom program. Jeśli posiadasz konto GOFIN, w oknie aktywacji licencji uzupełnij pole Aktywacja wersji komercyjnej danymi Twojego konta GOFIN, a następnie kliknij przycisk Zaloguj się. Jeśli nie posiadasz konta GOFIN, uzupełnij pole Aktywacja wersji komercyjnej danymi znajdującymi się na fakturze zakupu licencji, użytkownik, hasło jednorazowe. A następnie kliknij przycisk Zaloguj się. Program poprosi Cię o założenie Twojego konta GOFIN. Pamiętaj, że posiadanie Twojego konta GOFIN jest wymagane, aby aktywować licencję programu DRUKI GOFIN do zastosowań komercyjnych. Postępuj zgodnie z komunikatami, a po założeniu konta wróć do logowania w programie DRUKI GOFIN. Po zalogowaniu się w programie, w przypadku, gdy na Twoim koncie GOFIN znajduje się jedna lub kilka wolnych licencji na ten sam okres, system wybierze licencję automatycznie. Aby ją aktywować, podaj dane użytkownika licencji i kliknij przycisk Aktywuj licencję. Jeżeli na Twoim koncie GOFIN znajdują się licencje na różne okresy, wybierz licencję, z której chcesz aktualnie korzystać, podaj dane użytkownika licencji i kliknij przycisk Aktywuj licencję.
Licencja do zastosowań komercyjnych została aktywowana. Aby rozpocząć pracę z programem, kliknij przycisk Przejdź do programu. Wprowadzone zmiany wymagają ponownego uruchomienia aplikacji. Kliknij przycisk Zamknij okno, aby program mógł uruchomić się ponownie. Możesz już w pełni korzystać z programu DRUKI Gofin w wersji komercyjnej. Informacje o programie DRUKI Gofin, aktywnych drukach, aktualizacjach oraz nowościach w programie znajdziesz w serwisie druki gofin kropka p l.